Witam Państwa serdecznie. W dniu 23 maja odbyliśmy kolejną sesję Rady Miasta, trzecią już. I o ile pierwsze dwie poświęcone było wyłonieniu ciał, nazwijmy to zarządzających naszą radą, czyli komisji, prezydium, przewodniczącego rady, zastępców przewodniczącego, o tyle ta sesja była już poświęcona między innymi trzem grupom problemów. Mianowicie pierwsza sprawa to było regulacje budżetowe, wykonaliśmy, następnie zrobiliśmy cały pakiet personalny, nazwę to w ten sposób, mianowicie wyłoniliśmy już naszych przedstawicieli do ciał zewnętrznych, jako przedstawiciele w określonych gremiach zewnętrznych. I ostatni pakiet to były ustawy regulujące między innymi problemy dzierżaw przez określone podmioty w naszym mieście. Jeśli chodzi o pierwszą sprawę budżetową, pilnie musieliśmy, albo Rada chciała wykonać ruch związany ze zmianą w budżecie na kwotę około, nie około, ale dokładnie 500 tysięcy. Dotyczyło to Zakładu Opieki Długoterminowej, gdzie pani prezes tutaj zwróciła się z prośbą o pożyczkę, ponieważ Narodowy Fundusz Zdrowia przestał w pewnym momencie finansować pewne wydatki, które zawarte były w dwóch programach profilaktycznych realizowanych przez zakład. Mianowicie dotyczyły one pilotażowego programu dotyczących emerytów i nie tylko. 665 naszych mieszkańców było włączone do tego programu i niestety, tak jak pani prezes nam na Komisji Gospodarki, ale także w innych tutaj okolicznościach przedstawiła problem, nie mogła otrzymać w pełni środków na tym etapie na pokrycie tego finansowania tego programu. Stąd też była pilna potrzeba, żeby sfinansować i z zapewnień pani prezes wynika, że w najbliższym czasie, jak zacznie normalne finansowanie odbywać się, będzie w stanie tą pożyczkę spłacić. Tyle jeśli chodzi o zmiany budżetowe. Oczywiście następstwem te zmiany Była zmiana wieloletniej prognozy finansowej i tym sposobem te dwie uchwały unormowały kwestię funkcjonowania Zakładu Opieki Długoterminowej i realizację tych dwóch programów pilotażowych. Drugą grupą uchwał były to uchwały dotyczące reprezentowania nas właśnie w ciałach kolegialnych na zewnątrz. I tak podjęliśmy w tym zakresie 5 uchwał. Pierwsza uchwała dotyczyła powołania do zespołu, do składu zespołu budżetowego, budżetu obywatelskiego, przepraszam, naszego przedstawiciela, bo tak to się zawsze odbywało. I w tym wypadku uchwała zakładała, że desygnujemy panią Beatę, radną Beatę Kastrał oraz radną Zofię Sołtysik. Te dwie panie będą w tej chwili reprezentowały Radę w zespole do spraw budżetu obywatelskiego. Druga uchwała z tej serii, że tak powiem, dotyczyła desygnowania naszego przedstawiciela do zgromadzenia celowego R21. Jest to zgromadzenie, które zajmuje się całościowo problematyką odpadów komunalnych w Słajsinie pod Nowogardem i tam zawsze Rada miała swojego przedstawiciela. Przez moment nawet także znajdowałem się w gremium, które tam podejmowało określone decyzje. W tej chwili Rada zdecydowała się i wybrała panią radną Elżbietę Jabłońską i ona będzie nas tam reprezentować. Trzecia uchwała dotyczyła z kolei reprezentowania nas w R21, bo o ile pani Elżbieta Jabłońska będzie naszą przedstawicielką Rady, o tyle reprezentować gminę będzie zastępca prezydenta miasta pan Arkadiusz Mazepa. Następną uchwałą była uchwała dotycząca reprezentowania gminy miasto Świnoujście w Stowarzyszeniu Gmin Polskich Euroregionu Pomerania. Zwyczajowo było tak, że zawsze prezydent i radny, który był przewodniczącym Rady Miasta, reprezentowali nas tutaj, jeśli chodzi o to stowarzyszenie. W tym wypadku także Rada podjęła decyzję, że pani Joanna Gatowska, pani prezydent miasta oraz moja osoba, przewodniczący Rady Miasta, będziemy reprezentować miasto w Stowarzyszeniu Gmin Polskich Euroregionu Pomerania. I ostatnia uchwała z tej serii, mianowicie wytypowaliśmy, Rada zaakceptowała i do składu bezpieczeństwa Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Rada desygnowała dwóch przedstawicieli, pana Sławomira Nowickiego radnego i Pawła Sujkę. Tyle jeśli chodzi o te sprawy naszego przedstawicielstwa w gremiach zewnętrznych. Oprócz tego w trybie pilnym podjęliśmy także uchwałę dotyczącą funkcjonowania Komisji Rewizyjnej, prac tej komisji. Mianowicie chodziło o aktualizację planu na najbliższy okres, przyjęcia tego planu, by Komisja Rewizyjna mogła rozpocząć działania związane z przygotowaniem sesji absolutoryjnej. Tutaj wiązały nas określone terminy, stąd też bardzo szybko należało wykonać i podjąć tą uchwałę na tej sesji, by Komisja Rewizyjna mogła skutecznie działać. Tak też się stało. I ostatnia sprawa to jest kwestia podjęcia dwóch uchwał dotyczących dzierżaw w naszym mieście. Jest to zaszłość już jeszcze, jak prezydent Żmurkiewicz przygotowywał te dwie sprawy do rozstrzygnięcia. My tylko teraz wprowadziliśmy i chodziło o podjęcie ostatecznej decyzji przez nową Radę Miasta dwóch dzierżaw przy ulicy Dworcowej i Grunwaldzkiej. Jedna to jest dom i ogród tutaj przy Grunwaldzkiej, a druga to jest Dworcowa po dawnych kasach instytucji, które zajmowały się transportem autobusowym, i te dwie nieruchomości kończyły się umowy, w związku z tym Rada musiała podjąć decyzję z racji tego, że umowy dotyczą okresu powyżej 3 lat i podjęła takie dwie uchwały, które umożliwiają funkcjonowanie w tym miejscu nadal tych podmiotów, które do tej pory były w trybie, jaki tutaj był dozwolony prawem. Tyle jeśli chodzi o główne uchwały dotyczące ostatniej sesji Rady Miasta. Pozwolę sobie też na koniec skorzystać jeszcze z minutkę z czasu antenowego telewizji Słowianin i złożyć życzenia wszystkim samorządowcom, pracownikom samorządowym naszej gminy, jako że taki dzień właśnie został ustanowiony na upamiętnienie 1990 roku, pierwszych wyborów, które odbyły się w tamtym okresie. Stąd też my, samorządowcy, dzisiaj spełniamy, twierdzę, że chyba większą rolę niż Sejm i Senat, jako że władza samorządowa pokazała przez ten okres czasu, że skutecznie zarządza i administruje substancją bardzo wrażliwą, tą ostatnią, czyli tam, gdzie już są ludzie, gdzie nasze społeczności lokalne mieszkają. Życzę, by w Dniu Samorządowca udało się nam wszystkim skutecznie zrealizować te zadania, które będą oczekiwane przez mieszkańców. Chcemy odejść od formuły, że to władza ma monopol na decydowanie o tym, co ważne w mieście, a realizować powinniśmy te postulaty i to wszystko, co mieszkańcy postulują, ale także oczekują od władzy samorządowej, licząc, że to dla ich dobra sprawujemy ten urząd. Wszystkim samorządowcom nowo wybranym w ostatnich wyborach gratuluję i życzę, by spełniły ich się marzenia i cele, by być dobrym radnym i działać na rzecz społeczności lokalnej. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję serdecznie.